Dzień dobry, Jan Sałamacha. Dzisiaj znowu porozmawiamy <clears throat> o sporcie, o przygotowaniu motorycznym w sportach walki. Więc tak jak mówiłem, na początku robimy kondycję. Kondycja to przede wszystkim bieganie. Później dochodzi w okresie przygotowawczym i w każdym cyklu treningowym siła, wytrzymałość. <clears throat> Po sile, wytrzymałości technika, pracujemy nad techniką, jak to Bruce Lee mówił, lepiej nauczyć się jednego uderzenia 1000 razy powtarzać niż 1000 uderzeń. Po tym okresie, przed samą walką, już przed zawodami jest okres przygotowania szybkościowego. Luźne, szybkie, dynamiczne treningi, celność i tak to wygląda. Zapraszam do następnych materiałów, które będę robił na YouTube. Team Fighter Jan Sałamacha. Zapraszam.